I'm killing life like a one-way ticket to hell. I'm on a high going down, down, down. I wanna wipe that sad, sad feeling away. Down, down, down. I'm killing life like a one-way ticket to hell. I'm on a high going down, down, down. I wanna wipe that sad, sad feeling away. Down, down, down.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z gry Kroniki Spiderwick. Ostatnio stworzyliśmy broń na gobliny, poubijaliśmy je wszystkie i znaleźliśmy klucz tutaj do piwnicy przy domu. Jest tu pełno rupieci, jakiś stary wózek, jakaś stara wyżynarka do prania. A my musimy iść tunelem, który znajduje się tutaj. Kijem rozwalimy. Musimy odwiedzić ciotkę Lucindę, która nam pomoże zniszczyć księgę, ponieważ ostatnio próbowaliśmy ją spalić i nam się niestety nie udało.
A circle of frog chairs will provide a platform.
Jakaś notatka.
Only your will can get through the window. With enough power, the door will open.
Z odpowiednią siłą. Ale gdzie? Tu? Jeszcze raz.
A circle of frog chairs will provide a platform. Only your will can get through the window. With enough power, the door will open.
Zobaczymy. Aha, musimy złapać jakieś wróżki. Aha, to to mamy. No ale nie chcę wychodzić z całej książki, no. Aha, tego grubaska musimy. No i głupie, że z tego się cofnąć nie da. Back, escape. I daję escape, to mi wychodzi z całego. Jeszcze raz. I flower sprite, czyli taką z szopą na głowie. Czyli musimy się cofnąć z powrotem na zewnątrz. Siatkę? Mamy siatkę. Okej. Szukamy grubaska. Ta nie, bo to mamy czerwoną. Orchid. Hello, hello, wróżki. Tam nie idę. O, jest gruba.
No, przecież jest pomalowane. O, okej. Czyli mamy już dwie. Fuck, źle. Nie to miałem użyć. No chodź tu. No dajże się złapać. Aha, nie, jej się chyba nie da złapać teraz. No zrypałem. Bo ja muszę... No mam jakąś zieloną i później będzie, że nie ma miejsca na następną wróżkę. Dlatego chciałem podmienić i ją wypuścić, ale no nie wiem na którym. Dobra, łapmy ją jeszcze raz. I teraz tą z taką szopą musimy złapać. To jest ta czerwona, nie? Zobaczmy jeszcze raz. Flower. O, prawy przycisk myszy. Nie możemy cofnąć. A ta Royal, a to jakaś brzydka takie. Taki kulfon. O, nie mogę mieć tyle tych wróżek. Teraz co zrobić, żeby podmienić? Będą tu gdzieś przyciski? Tu? No, chyba nie. Audio, video, difficulty level, co ja mam? Fajnie, że mam na easy, ale dobra, zostawmy sobie na easy. No nie no, muszę zużyć te wszystkie wróżki, chyba. Czy jest tu jakaś gdzieś możliwość? O, tu jest. Na T. Health? To nie, to jej nie potrzebuję.
That's it.
Albo to była ona. Jeszcze raz. Nie. I power. Nie, to ta była od żyćka. To mi niepotrzebna. Chyba że to ta. Oh, fuck you, wypadł ode mnie. Albo to ta? No to już nie mam pojęcia kompletnie. Bellflower spray. Nie, to ta nie.
Darn, I'll have to catch it again.
Może to to? Sprout. Ta? Nie, to też nie to. No ja zapomniałem, jak się nazywa. Flower. Dobra, szukamy wróżki flower.
Tam są ci, pilnują wyjścia. Salamandra. Tam coś lata. Sprout to nie. Tu jest jakaś. Kurczę, to może być ta. Ale będę miał przewalone, bo ich tu jest pełno. O ty gnoju. Wow, jakie natarcie. Rybnie, ej, ja mam ostatnie życie. Uciekli.
I'm not gonna make it. Another tooth.
Zapomniałem, że mam proce przecież. O. Złapmy ją, mam nadzieję, że to jest ta. O.
I'm not gonna make it.
Nie, to ona jest do zdrowia. To jej nie chcę. Może ta. Hop. Flower, jest. A to jest head sprite, to jest inne jeszcze jakieś. Nie, to tej chyba nie potrzebowałem. A nie, quest update. Czyżby to było to? Zobaczmy. No nie, no tam mi wygląda na coś innego. Nie wiem. A to co jest? Chodź tu. I tak jej nie złapię przecież. Jakie to jest szybkie.
Blow 'em away.
Aha. No i to też nie jest ta. Albo? No co jest, no? O, dobra.
I caught ya.
Nie wiem, idziemy do tych podziemi zobaczyć.
Gdzie to było? Tu było po drugiej stronie. Tak, trochę naokoło poszedłem. Wchodźmy na dół. I zobaczymy, czy to były te, czy to były nie te. No i co? I dupa. Chyba że to tu miałem użyć.
A circle of frog chairs will provide a platform. Only your will can get through the window. With enough power, the door will open.
Frog Chase, ta wróżka. Na platformie jakiejś musimy użyć. Jakaś wheel. Pozwoli nam przez okno przejść. A dzięki sile drzwi się otworzą, tej wróżki z siłą. Dobra, jeszcze raz. Na spokojnie. Już nie wiem, która wróżka jest od czego i nie wiem, czy jak ją złapałem, czemu mi nie pokazuje, że ją mam. Dobra. Royal Orchid Sprite. Ona mi jest potrzebna? Jest. To czyli ją bierzemy.
Darn, I have to catch it again.
Okej.
I caught ya.
Quest update. Teraz, czy my ją mamy? No i pokazuje, że nie mamy, no i co? Ale dobra, Willow, to tego grubasa musimy złapać. Ten grubas był tutaj przy tej szopie. Jest, lata sobie. Dawać go. Jest. I czemu mi nie pokazuje quest update? A trzecia Flower Sprite. Jakiś taki kędzior. Flower Sprite. Dobra, szukamy.
To nie. Spróbujemy z powrotem iść tam na dół, bo możliwe, że to tamta była jednak. Albo to takie szybkie. O, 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 o. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dash Diversion i Toadstool Ring. I teraz nie wiem, czy to była ta. Czyli to mi daje prędkość. A ja tu potrzebuję power. Czyli siłę. A nie prędkość. Czyli to chyba nie jest ta. A nie, ta jest od życia. To może ta. Whirlwind. To jest... To też nie będzie siła. A się wydaje, że gra taka łatwa. A widzicie, trzeba się sporo namęczyć, żeby zobaczyć, które jest które. Ale dobra, tą pierwszą mamy. Czyli spróbujmy. Jeszcze raz, wejdziemy tam. Może nie trzeba ich mieć wszystkich naraz, o. Albo o, może ta mi będzie potrzebna. Nie, to mamy. To ta jest chyba ta czerwona.
What to do?
Nie wiem, czy my mamy tu rozwalić to na ziemi. Czy tu to przejście. Jest tam coś dalej. Ja tam nawet podejść nie mogę.
A circle of frog chairs will provide a platform.
Fog Chairs. Czyli to była Royal Orchid.
Only your will can get through the window.
Czyli ta czerwona.
With enough power, the door will open.
O, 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 o. Czyli jednak. Co mi to dało? Tam. Czyli to będzie... Nie Whirlwind, to.
Now I can break through that door right out.
O, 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 o. Okej. Jest! Jest! Czyli to było jednak to. Ale zarąbiście. Jakie kombo w ogóle.
More ammo. Perfect.
Złammy ją sobie przy okazji. Przyda się. Ja wcześniej mało korzystałem z tych wróżek. Na F, ale widzicie, jednak są czasem przydatne. Tak jakbyście nie wiedzieli, jak przejść, już wiecie, jakie wróżki musicie łapać, żeby się udało.
I got ya.
O, hopa! Jeszcze raz malujemy, bo mi z automatu skoczyło, bo mam nastawione na automatyczne skoki. Okej. Nie skacz, nie skacz.
Hey, let's see what you can do.
Tu, hop. Pytanie teraz, lewo czy prawo? Chodźmy w prawo, bo widzę jakąś wróżkę. Hop. Bellflower. O, ta jest fajna. Taka żółta. Okej.
Hey, let's see what you can do.
Damage boost. Aha, czyli zwiększa mi siłę ataku mojej broni, czyli tej pały, którą trzymam. Ale tu... Te, przeskoczył! Ja chyba nie dam rady. Spróbuję przejść naokoło. Wydaje mi się, że jednak to trochę za daleko było. Hop. Hop. Nowa nutka. Combo. Hop. Ha, nie trafił sobie, ładny unik. Tam? Chyba tam. Hop. Hop. Bo to... Czy to się zawaliło pode mną, czy mi się zdaje? O, fuck. Troll jaskiniowy.
Oh, I better run!
A, super. Nie lubię takiej perspektywy, że trzeba gdzieś uciekać. Głupia kamera. I od refleksu wszystko zależy, jak gdzie skoczę. Hop. Hop. Mam nadzieję, że mnie nie dogoni. Hop. Hopa. Nie, no jestem szybszy. Szybciej, szybciej, bo mnie goni. Tu do góry. Teraz co? Tu. Uciekaj, uciekaj. O, to tu już się jest nie... Aha, fuck you.
I już muzyczka cichutko. To weźmiemy sobie jakaś parówa. Okej. Mamy dwie. W lewo czy prosto? Hello. Czy w górę? Nie, tam nie damy rady. Tu damy radę.
Okay, this is too complicated for me. Simon should figure this out.
If I ring the crystal. Arthur Spiderwick. Cave Knacker. Nie wiem. Bardziej mi się chce iść tu zobaczyć, co jest. O, siemano. Hello.
That tree is interesting.
No co, zajrzałem do środka.
That tree is interesting.
A tu? Tu my coś mamy. Stone Lizard. Jakaś jaszczurka kamienna.
I can use this.
Nie wiem, na co mi to, ale na pewno się na coś przyda.
That tree is interesting.
Dobra, w sumie dobrze, że tu poszliśmy najpierw. Wiem, że musimy iść tam jednak. Wow, ale jak się wystraszyłem! O, fuck! To nie jest gra dla zwykłych dzieci. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. O, fuck. Serio się przeraziłem. Dobra, chyba mi się udało.
The troll was in close pursuit, and Jared had nowhere else to hide. But the beast was unfamiliar with the dangers of a city street.
Ryb go! Fuj.
Jared and his siblings found Lucinda's room at the sanitarium and met their great aunt.
O, poszliśmy do ciotki Lucindy, do sanatorium.
They had found a confidant who knew about the unseen world.
Poznajecie te sceny.
Lucinda's sprites had told her that I was still alive. She explained that my pet griffin would help them find me.
No, bo Lucinda to jest córka od Artura Spiderwicka, jak dobrze pamiętam.
Before they left, she gave them a toy jack and instructed them to return it to her old friend Thimbletack.
Chyba tak. Albo siostrzenica. Nie pamiętam dokładnie. To w sumie pewnie pisali, ale nie czytałem tego tekstu.
What is that hideous thing?
O, wróciliśmy z powrotem.
His name is Thimbletack. He's a brownie, except when he's angry, then he becomes a bogart.
Ten braciszek jaki przerażony.
Goblins are here, and all because you took the book out there and practically waved it in their faces. You little twerp!
Twerp.
Okay, please tell me this is the angry version.
Jaki wyszczerz.
The field guide says honey calms them.
You let them have that book, and I'll bite your neck!
O, miodzio!
Oh, honey.
Miam, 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 nom, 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 nom.
I już spokój. O, jaka bania!
They get the book.
<laughs>
Something bad will happen?
You die, I die, we all die. Bye-bye.
Aunt Lucinda gave us this to give to you.
Wszyscy giną.
Ah, Lucy, Lucy, a precious girl.
Ciotka Lucinda kazała mu to dać.
Thanks for the jack. I'll give it a whirl.
Wait, what are you doing? We're supposed to look for Arthur's griffin.
Yes, Byron, a trusty steed. But before you reach him, there's something
Byron. Jak pamiętacie, to ten latający taki gryf. Czyli będziemy musieli chyba coś zrobić, żeby go przywołać, ale na razie jesteśmy Timbletakiem. W każdym razie to już zobaczycie w kolejnym odcinku. Na ten myślę wystarczy. Także do zobaczenia. Pa, pa.